Buongiorno, witam Was wszystkich. Niedziela, dwudziestego ósmego września, od godziny jedenastej rano do siedemnastej w Warszawie, Zespół Szkół czterdzieści, na boisku szkolnym, ulica Objazdowa trzy w Warszawie, jest piknik. Kochani, jest piknik. Piknik, gdzie mamy watę cukrową, napoje, grill, malowanie twarzy, dmuchańce i mamy dużo gości. Mamy gości jak Krzysztof Diablo Włodarczyk, mamy trener Zbigniew Raubo, e, mamy magik iluzjonista Tomasz e, i inne, inne atrakcje, inne atrakcje. E, Łukasz Bajorek, Karolina Kamińska, Eksplozja, El Quattro, Natalia Adamczewska, mister Sebi, Tomaszu Disco Music, Kapela Praska. Kochani, to wszystko robimy dla naszej Beaty. Beata Ośka, kochamy Cię i to wszystko dla Ciebie. Bo Miłość, Siła i Nadzieja to jest fundacja, która zbiera pieniędzy na tej ciężkiej choroby e, Beaty. Więc jest e, szczytny cel, piknik charytatywny dwudziestego ósmego września, niedziela. Prowadzący D J M N, Marcin Niziołka i Vito Cassetti, to znaczy ja. Widzimy się dwudziestego ósmego września o godzinie jedenastej do siedemnastej. Ciao!